Cześć kochani, witajcie na afirmacji dzisiejszej. Proszę, żebyś teraz intuicyjnie wybrał, żebyś teraz intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, które dla Ciebie dzisiaj mam, a ja następnie przeczytam Ci taką afirmację, taką złotą myśl, czym warto się kierować właśnie dzisiaj. Yy, swój wybór pamiętaj o tym, żebyś napisał, żebyś napisała w komentarzu, która talia jest Twoja, pierwsza czy druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to afirmacja dla Ciebie na dzisiaj jest następująca. Staję się coraz bardziej świadoma pragnień mojego serca. Fajna, świetna, świetna inspiracja. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię, to brzmi ona w następujący sposób. Każdego dnia jestem coraz zdrowsza, coraz zamożniejsza i coraz radośniejsza. Również bardzo, bardzo wspaniała jest ta afirmacja, inspiracja. No cóż, było mi bardzo miło się dzisiaj z Wami zobaczyć. Widzimy się, kochani, jutro. Tymczasem życzę Wam wspaniałego dnia. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa.